W poprzednim odcinku zobaczyliśmy, w jaki sposób możemy uruchomić symulator Webots i jak możemy wykonać, napisać prosty sterownik, czyli program definiujący nam zachowanie naszego symulowanego robota. Tym razem spróbujemy rozszerzyć troszeczkę świat, w którym robot się porusza i spróbujemy postawić na jego drodze przeszkodę, ale będzie to przeszkoda ruchoma, którą robot będzie w stanie przepchnąć. Zobaczmy, jak możemy to zrobić. Na początek otwieramy sobie plik z naszego pierwszego tutoriala. Rozpocznijmy od dodania nowego elementu do drzewa naszego świata. Dla przypomnienia służy do tego na przykład przycisk tutaj z ikonką z symbolem plusa na pasku narzędzi. I teraz wybieramy sobie z zakładki Base Nodes obiekt typu solid, tak, czyli ciało stałe. Będzie to nasza przeszkoda, którą za chwilę sobie zdefiniujemy. Widzisz, nasz obiekt się tutaj pojawił, ale jeszcze nie ma żadnej zmiany na świecie, dlatego że nie dodaliśmy żadnego kształtu ani wyglądu dla takiego obiektu. Te elementy będziemy dodawać tutaj w polu, czy takim poddrzewie o nazwie Children. Zaznaczamy sobie to poddrzewo z lewej strony i ponownie wybieramy opcję dodania nowego obiektu. Teraz musimy dodać coś, co nazywa się shape, tak, czyli kształt naszego obiektu. Jak widzimy, nadal nie ma żadnych zmian w środowisku symulacyjnym, dlatego że w Webotsie shape składa się z dwóch elementów, które też musimy zdefiniować. Jest to mianowicie geometria, geometry i wygląd takiego obiektu, czyli appearance. Zacznijmy od geometrii, która definiuje nam to, no właśnie, jaki będzie kształt, co to w zasadzie za obiekt chcemy umieścić. Mając zaznaczone w drzewie właśnie to pole, to poddrzewo geometrii, ponownie wybieramy sobie opcję Add Object i jak widzisz, tym razem widzimy tutaj troszeczkę inne opcje do wyboru. Mamy mianowicie różne kształty, które możemy nadać naszemu obiektowi. Mamy box, czyli pudełko, tak, capsule, cone, cylinder i tak dalej, i tak dalej. My spróbujemy zbudować taki jakby kawałek ściany, do czego będzie się chyba najlepiej nadawać kształt typu box. Kiedy go dodamy, to jak widzisz tutaj w miejscu, gdzie stał robot, on tam nadal stoi, tylko w tej chwili w tym samym miejscu pojawiło się właśnie to pudełko, które sobie dodaliśmy. Jak widzisz, wygląda ono troszeczkę niespecjalnie, dlatego teraz dodamy mu wygląd, czyli appearance. Możemy ponownie kliknąć sobie ikonę z plusem albo po prostu dwukrotnie kliknąć myszką na to poddrzewo appearance. I teraz jak widzisz, w tej zakładce Base Nodes mamy dwie opcje, Appearance i P B R Appearance. Są to takie uniwersalne wyglądy, które możemy definiować, ale mamy też opcję tutaj wykorzystania gotowych, jakichś predefiniowanych różnych tekstur, różnych wyglądów naszego obiektu. Możemy sobie któryś z nich wybrać. Niech to będzie na przykład te Brushed Steel.
No jak widzisz, nasze pudełko zmieniło teraz kształt, tak, zmieniło swój wygląd, swoją teksturę na taką, jaką sobie wybraliśmy właśnie z menu. Zróbmy jeszcze dwie rzeczy. Mianowicie chcielibyśmy, żeby to pudełko troszeczkę przesunąć, wydłużyć, tak, zmienić jego wymiary, tak żeby bardziej pasowały do naszego problemu. Na początek może je przesuńmy, tak, tak żeby nie nachodziło nam na robota. I teraz rozwijamy sobie opcję Geometry i tutaj mamy pole Size, w którym, jak widzisz, możemy zdefiniować rozmiar tego pudełka, tej przeszkody w każdej z możliwych osi. Zmienimy na przykład rozmiar wzdłuż osi Y na zero przecinek trzy metra. OK. Teraz możemy przesunąć troszeczkę nasz obiekt w osi pionowej. Jak widzisz, jego wysokość, czyli rozmiar wzdłuż osi Z wynosi zero przecinek jeden metra, czyli dziesięć centymetrów. Oznacza to, że nasze pudełko jest częściowo zanurzone wewnątrz podłogi, tak? Ponieważ zero pudełka znajduje się w jego środku. Żeby to zmienić, musimy wejść sobie do góry naszego drzewa, tak? Do naszego solid i wybrać opcję Translation. Jak widzisz, znajduje się tu już przesunięcie o siedemnaście centymetrów wzdłuż osi X, co zrobiliśmy przeciągając to pudełko po prostu na tym trójwymiarowej mapie. A możemy też wpisać przesunięcie wzdłuż osi Z o połowę wysokości, którą ustawiliśmy na dziesięć centymetrów. Czyli podnieśmy teraz pudełko pięć centymetrów do góry i teraz będzie ono leżało dokładnie tutaj na podłożu. Ok, zapiszmy zmiany i spróbujmy uruchomić symulację. Nasz robot ma w tej chwili wgrany bardzo prosty sterownik, który omawialiśmy poprzednio, który spowoduje, że po prostu będzie cały czas starał się jechać do przodu, tak? Ponieważ nadajemy stałą prędkość i jest to ta sama prędkość dla obu silników. Ok, uruchamiamy symulację. I jak widzisz, robot po prostu przejechał sobie przez pudełko, tak, tak jakby było one zrobione z, no po prostu powietrza. Wynika to z tego, że nie określiliśmy dla naszego obiektu czegoś, co nazywa się bounding box, tak? Czyli jego otoczenie. Jest to informacja dla symulatora Webots potrzebna do tego, żeby system detekcji kolizji mógł odpowiednio sterować zachowaniem robota, tak? I odpowiednio zareagować, kiedy wjedzie on jakby w tę naszą przeszkodę. Ok, to poprawmy ten błąd. Bounding box czy bounding object określamy sobie tutaj w tym podrzewie naszego obiektu solid. Musimy zdefiniować tutaj obiekt klasy shape. Tak, tak jak widzisz, mamy tutaj do wyboru shape, ale możemy też zrobić co innego i możemy użyć kształtu, który już nadaliśmy naszemu pudełku. Tak? Dzięki temu nie będziemy musieli, jeżeli będziemy chcieli zrobić jakieś modyfikacje, modyfikować kształtu tej naszej przeszkody w dwóch miejscach w drzewie. Żeby to zrobić, wracamy sobie do naszej geometrii, naszego kształtu i tutaj mamy pole o nazwie def.
Możemy je wykorzystać, żeby nadać jakąś globalną nazwę, która pozwoli nam używać tego kształtu, tego obiektu shape w wielu miejscach naszego projektu. Nazwijmy je na przykład box shape. Jeżeli teraz wrócimy do naszego bounding object, to jak widzisz, pojawia się tutaj dodatkowe poddrzewo use. Co więcej, w tym poddrzewie pojawił nam się ten zdefiniowany kształt box shape, który możemy teraz użyć. I popatrz, że wokół naszego pudełka pojawiły się takie białe linie pokazujące nam właśnie, jak ten bounding object wygląda. Cofnąłem teraz symulację i tu pojawia się pewna nieprzyjemna cecha symulatora Webots, mianowicie bounding object mi zniknął. Tak? Jest to dość istotne, żeby wszelkie tego typu zmiany robić przy wyzerowanym czasie symulacji i zawsze je zapisywać przed jej uruchomieniem. Ale nie szkodzi, dodajmy go sobie jeszcze raz. Zapiszmy teraz zmiany i spróbujmy uruchomić nasz obiekt. Jak widzisz, tym razem robot nie jest w stanie przekroczyć naszej bariery i zatrzymuje się, nie może jechać dalej. Spróbujmy teraz jeszcze tak zmodyfikować tę przeszkodę, żeby robot był w stanie ją lekko przepchnąć. W tym celu musimy dodać obiekt typu physics do odpowiedniego pola w naszym obiekcie solid. Jeżeli physics jest ustawiony na null, czyli jest niezdefiniowane, to dostajemy obiekt, który działa no tak jak właśnie widzieliśmy, tak? Czyli nie może być poruszany. Jeżeli chcemy, żeby był ruchomy, musimy dodać tutaj do niego odpowiednią fizykę, w której możemy, jak widzisz, zdefiniować na przykład gęstość naszego obiektu albo jego masę. Tak, mamy też inne opcje, takie jak środek ciężkości, jak macierz bezwładności, tłumienie i tak dalej, i tak dalej. No to znów zapiszmy zmiany i zobaczmy, jak teraz będzie przebiegać symulacja. Jak widzisz, nie do końca odnieśliśmy sukces. Po pierwsze, robot dalej nie jest w stanie poruszyć tego obiektu, a po drugie, widzimy, że nasz obiekt delikatnie jakby wbił się w podłogę na starcie symulacji. Spróbujmy poprawić te efekty. Pierwsza rzecz to nasza przeszkoda jest bardzo ciężka. Tak? Zwróć uwagę, że wpisane jest tutaj tysiąc, co oznacza tysiąc kilogramów, czyli jedna tona. No jak się łatwo domyślić, taki mały robot nie będzie w stanie za bardzo poruszyć takiego obiektu. Zmieńmy więc jego masę na jeden kilogram i zobaczmy, co się stanie z symulacją teraz. Jak widzisz, wszystko działa tak, jakbyśmy chcieli, czyli obiekt nie zanurzył nam się w środku podłogi, a poza tym robot był w stanie go poruszyć i przepchnąć w stronę ściany. Zachęcam Cię do samodzielnych prób z naszym symulatorem, z modyfikowaniem świata, dodawaniem takich obiektów, a w kolejnym odcinku spróbujemy zmusić robota do troszeczkę bardziej inteligentnego zachowania niż tylko jazdy po prostej linii w jednym kierunku.